Cześć moi kochani. Dzisiaj chciałabym nagrać dla Was film dosyć krótki z moją organizacją kosmetyków do paznokci. Kiedyś nagrałam film, który był najpopularniejszym filmem na moim kanale, o najtańszym zestawie hybryd do paznokci z AliExpress. Myślę, że powinnam zrobić aktualizację tego filmu albo nagrać po prostu moje zbiory z AliExpress, które polecam, żeby zakupić, które wydają mi się świetną okazją, jeżeli chodzi o, Ali, o AliExpress. Chociaż wydaje mi się, że wszystkie lakiery, które są na AliExpress, to jest okazja, dlatego że możemy, możemy sobie kupić lakiery za euro, dwa euro, czyli jakieś tam cztery złote osiem. Sorry, że tak bujam kamerą, ale jestem nieprzyzwyczajona do e, vlogowania, a wzięłam sobie kamerę, e, kamerę w rękę po prostu i dla Was nagrywam. E, zapaliłam sobie po prostu o, światło u góry. Ym, muszę Wam też nagrać aktualizację, gdyż nie znajdujemy się w tym samym domu, w którym znajdowaliśmy się wcześniej. E, I chciałam Wam pokazać, jak y, sobie posprzątałam w kosmetykach do paznokci po prostu, y, bo właśnie ostatnio poczyniłam taki krok. Wykorzystałam taką swoją mniejszą szafeczkę i poukładałam wszystko. Pokażę Wam, jak to wygląda. I na bieżąco będę Wam mniej więcej mówiła o tych rzeczach, a jeżeli będziecie chcieli coś więcej wiedzieć albo właśnie e, chcielibyście zobaczyć filmy o tematyce paznokciowej, e, bo większość rzeczy ogólnie mam kupionych z AliExpress e, i myślę, że wiele osób byłoby zainteresowanych filmem, gdzie pokazywałabym, e, jakie rzeczy polecam zakupić albo jakie mam po prostu, no. I mogłabym się z Wami tym podzielić. A tymczasem pokażę Wam, jak posprzątałam swoje kosmetyki. Jedyne co, to szafeczka jest bardzo brudna, bo wcześniej wykorzystywałam ją do kosmetyków makijażowych i niestety ona była malowana na biało, malowałam ją na biało i na niej jest teraz podkład. Także musicie mi to wybaczyć, ale ona jest brudna. A w międzyczasie tadam! Tu jestem ja w podomowym stroju. Proszę bardzo. No. Także przystępujemy do pokazywania. Tutaj mój syf, bo nagrywałam filmy na y, kanał A S M R. A tutaj pod biureczkiem ups. A tutaj pod biurkiem umiejscowiłam sobie tę szafeczkę. I właśnie tak jak widzicie, ona jest bardzo, bardzo brudna, ale y, ciężko jest ją doczyścić. Tak naprawdę musiałabym ją chyba przemalować na nowo. No ale pal licho. Pokażę Wam, jak sobie to wszystko tutaj... O, tutaj lampkę sobie przysunę, żeby było wszystko lepiej widać. I pokażę Wam, jak wszystko sobie tutaj poukładałam. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o paznokciowe rzeczy, to widzieliście tylko e, praktycznie wtedy, kiedy nagrałam ten najpopularniejszy film o takim podstawowym zestawie, ale to już dawno uległo zmianie, już nie mam tej małej lampeczki mostka i tak dalej, także jeżeli chcecie jakiś film dotyczący aktualizacji tego, czego teraz używam do robienia paznokci, to dajcie znać w komentarzach, ja taki film dla Was nagram. I tak, zaczynając od pierwszej szuflady. O, czekajcie, muszę się troszeczkę ustawić inaczej. Tu mam swoje wzorniki z jakimiś tam przykładowymi zdobieniami i tak dalej. Pod spodem mam wszystkie pyłki, brokaty, tego typu sprawy, pacynki. Tutaj mam wzornik, tu są moje dwa pilniki, położyłam je sobie na wierzchu. Tu mam wzornik z lakierami, z kolorami, które posiadam, ale też jest to, też to wymagałoby aktualizacji, bo mam jeszcze nowe lakiery, inne, których tutaj na wzorniku nie ma. Tutaj jak widzicie, o, pędzelek, który bardzo fajnie się sprawdza do miatania z pyłków, z pyłków paznokci. Tu na przykład mam fajne podstaweczki i na nie często sobie wylewam jakieś lakiery, kiedy chcę stworzyć zdobienia. No i tak dalej. Tutaj żel do zmiękczania skórek, którego tak naprawdę i tak nie używam. Więc tak wygląda pierwsza szufladka. Druga szufladka jest najcięższą szufladką, gdyż tutaj mam, oj, żeby mi nie wypadła. Mm, oj, tu mam wszystkie e, moje lakiery do paznokci, których używam, wszystkie oczywiście hybrydowe. E, do tego mam tutaj e, żel e, budujący. Też wszystko jest z AliExpress, znaczy no nie wszystko. Nie wszystko, sorry, znowu muszę się przełożyć. E, nie wszystko jest z AliExpress, tutaj mam, e, tutaj mam bazy, topy z Semilaka. E, ogólnie jestem zdania, że ok, lakiery, jakieś żele, ok, mogą być z AliExpress, ale jeżeli chodzi o primery, topy, bazy, to bardziej stawiam na Semilaka. E, najbardziej chciałabym mieć z Indigo, ale na razie, na razie mam Semilaka i póki, póki data jest jeszcze ok, póki mogę ich jeszcze używać, to je mam, ale myślę, że jeżeli miałabym zakupować kolejne, to już byłoby to coś z Indigo. Tutaj mam coś, co bardzo lubię. Są to żele z Venalisy, akrylożele, dokładnie nie żele, tylko akrylożele do budowania paznokci. I tymi żelami właśnie też, o, tym żelem na przykład sobie, o, jak się ubrudziłam już czymś, yy, tym żelem sobie też przedłużyłam ostatnio paznokcie. Także to było akurat przedłużanie na szybko, także nie patrzcie na e, <laughs> defekty i tak dalej, na kształt i tak dalej. Było to przedłużane po prostu na szybko, byleby było. No, tu mam na przykład y, kolory, na których nie ma oznaczenia, jak one wyglądają, bo są to efekty kociego oka.
O, tu mam właśnie z firmy, którą teraz też polecam i też sobie domówiłam z tej firmy kolejne lakiery. Jeżeli mówię, jeżeli chcecie bardziej szczegółowy filmik na temat kolorów, jakie polecam albo jakie posiadam, tu mam też lakiery z Rosalind, to wtedy dajcie mi znać, dajcie znać, co konkretnie chciałybyście zobaczyć i wtedy Wam nagram. Tutaj kupiłam też takie żele, myślałam, że będą fajne do zdobienia, ale jakoś mi się tak nie za bardzo sprawdzają, nie używam ich zbytnio. No i co? O, od, od dłuższego czasu też używam, yy, używałam, bo tak naprawdę co mi się skończyło? A, top mi się już skończył. Yy, z tej firmy. One są troszeczkę droższe na AliExpress, bo kosztują jakieś trzy cztery euro, ale to jest też duża pojemność i na bardzo długo starczają. Także tak wygląda szafeczka numer dwa. To była najcięższa szufladka. W kolejnej, w kolejnej mam naklejki. Różnego rodzaju naklejki, tutaj jakieś tam szabloniki, jakieś komiksowe sprawy. Tutaj zbiór takich pierdółkowych naklejek. Tu mam lakiery do, jak to się mówi na to? Do tej blaszki. Poczekajcie, ojejku. Do tej blaszki, o właśnie, już wiem. Lakiery do stempli. O, tak to się mówi. Tutaj mam też stempel przezroczysty. Tego zbytnio nie używam, dlatego to leży jeszcze zapakowane. Miałam problem zawsze z tymi stemplami. Później się dowiedziałam, że niby powinno się zmatowić ten stempel. Nie wiem już sama, więc tak średnio tego używam. A tu jakieś tatuaże miałam gdzieś tam dołączone i sobie leżą. Tu mam na przykład fajną podstawkę, którą kupiłam sobie na AliExpress, też pod pędzel, żeby nie ubrudzić sobie biurka. No tu jak widzicie różnego rodzaju cyrkonie. Tutaj też taki kawior. Najładniejsze cyrkonie mam właśnie o tutaj w tych woreczkach. Oj, przykleiły mi się. Tu kolejne, tu kolejne, następne. Tutaj mam na przykład różne rozmiary. I tu wysypały mi się, więc przełożyłam je do takiego woreczka. No i co jeszcze? Gąbeczki, płyn do dezynfekcji i cleaner. Cleaner akurat też z przypadkowej firmy, bo skończył mi się mój, który miałam w większej pojemności. Następna szufladka, a tu już tak wrzuciłam po prostu bloczki polerskie. To jest bardzo fajny gadżet i polecam go zakupić. Są to takie patyczki. Czekajcie, niech to się wyfokusuje. To są takie patyczki, które są zakończone cieniutką warstwą waty i bardzo fajnie się nimi doczyszcza, jeżeli leciutko wyjedziecie lakierem poza paznokieć. Tu mam jeszcze patyczki, oczywiście drewniane, cążki do wycinania skórek. Tutaj te, nie wiem jak to się mówi, cęgi, czy jak, do, jak to się na to mówi, nie pamiętam, gilotyna? Gilotynka chyba to jest, do przycinania żelu.
Tutaj jest fajny pojemniczek, też na AliExpress kupowałam i w niego sobie nalewam właśnie, jeżeli robię akrylożelem, wlewam sobie cleaner, żeby móc łatwiej tym akrylożelem pracować. Jeżeli wiecie, jak się przedłuża akrylożelem, to wiecie, że powinno się moczyć w likwidzie. No ale ja używam do tego celu cleanera i przykrywam sobie, on wtedy mi wolniej odparowuje, także spoko. Tutaj, jak widzicie, różnego rodzaju właśnie jakieś te, te, te popychadła, <laughs> różnego rodzaju tego typu sprawy, jakieś tam, jakieś tam pensety, pierdołki, yy, pędzelki, szczoteczka do przeczyszczania, znowu pędzelki, jakieś nożyczki. Yy, tutaj mam na przykład magnes yy, do cat eye, do kociego oka i tutaj też są magnesy. No i co? I tak to wygląda. To też wszystko jest z AliExpress. Jedyny, jedyny pędzelek, którego nie mam z AliExpress, to jest ten pędzelek. Bo kupiłam... O Jezu, nie chcę się wyfokusować, widzicie? Co za pech. Czekajcie. Może się wyfokusuje. Jest. Jest to indigo i to jest ko- e, kolor. I to jest numer... No fokusuj się, no. To jest numer zero zero pięć. Taki cieniutki pędzelek do zdobień, bo też jakiś czas temu sobie kupiłam, jak to się nazywało? Ym, to nie w tej chyba będzie. Gdzie ja to mam? Może... Ostatnio robiłam ten porządek i sama nie wiem jeszcze dokładnie co gdzie mam. A, ostatnio sobie kupiłam Sugar Effect i on jest fajny do właśnie zdobień, które można sobie wykonywać na paznokciach. I moje ślubne paznokcie, sorry, ja muszę się jakoś przełożyć, bo normalnie niewygodnie mi się siedzi. Uff, yy, no, paznokcie ślubne sobie wykonywałam też z Sugar Effectem. Yy, to jest też spoko sprawa, też z AliExpress zamawiane. To jest taki jakby ołówek, który jest, yy, jak to się, jak to, woskowy. On jest woskowy i nim się bardzo fajnie podnosi yy, cyrkonie. Także to jest też coś spoko, spoko gadżet, który może się przydać przy robieniu paznokci. No i tak wygląda ta szufladka. Następna szuflada. Tu mamy waciki, których i tak nie używam, bo używam takich wacików. Są to bardziej bezpyłowe waciki niż te normalne, także takich wacików używam. Też oczywiście z AliExpress. Tu mamy formy do akrylożelu. Tutaj mam te, wiecie, nakładeczki jakby z tym papierem ściernym na końcówki do frezarki. Tu mam właśnie różne końcówki do frezarki. Co Wam mogę polecić, to najbardziej polecam ceramiczne. Tak wygląda mój ulubiony frez do zdejmowania lakieru czy żelu z paznokci. Też się dobrze sprawdza.
Tu nie patrzcie, w sensie nie zwracajcie uwagi na to, że to nie jest, wiecie, wyczyszczone, zdezynfekowane, gdyż używam tego na sobie, także bez obaw. No i tak, tutaj zakupiłam taki ostrzejszy, myślałam, że on będzie lepszy do żelu, ale wcale nie jest, jakoś ślizga się po tym żelu. Także jak dla mnie ceramiczne wygrywają. Tu mam też fajny, cienki ceramiczny do skórek. Frezarkę, którą bardzo polecam, jest świetna, jest bezprzewodowa. Tutaj ją tylko ładuję. Jest bezprzewodowa w sensie, że nie musicie podłączać jej do, do prądu, bo tutaj kabelek tak czy siak jest do tego pena, ale naprawdę jest to już totalnie inna jakość. Jest wyświetlacz, wszystko Wam się wyświetla, pracuje bardzo płynnie, można zmieniać sobie kierunki, także to bardzo polecam też. No i tak wygląda kolejna szufladka. O Jezus! I ostatnia. W ostatniej mam jakieś, yy, jakieś formy do paznokci, których nigdy nie używałam. Yy, drugie formy do akrylożelu, tu znowu do akrylożelu. Nie wiedziałam, jakim się sprawdzą, więc zamówiłam kilka. Yy, tutaj, jak widzicie, zapas wzorników. Tam znowu gilotynka, bo chyba zamawiałam z dwóch źródeł i druga mi przyszła, więc leży. Yy, tutaj kilka pilników, bo mam jeszcze troszeczkę więcej, ale włożyłam sobie je gdzieś indziej. Więc tutaj kilka pilników sobie zostawiłam w tej szufladzie. I formy do paznokci, takie jakieś też, one były z AliExpress. Ja zazwyczaj, jeżeli już przedłużam sobie paznokcie, to przedłużam na tych formach plastikowych. Ostatnio przedłużałam właśnie te, co mam teraz na formach tych papierowych, ale bardzo mnie to męczy. No i płynnie przechodząc, o Jezu, i wstając, <laughs> płynnie przechodząc do drugie, drugiego miejsca, tu mamy Lilu, to kochane, ojeju, śpiąca kuleczka. No, a tutaj tu jest zbiorowisko rzeczy, to są w ogóle rzeczy, które powinnam wystawić na sprzedaż. I tutaj mam kufer, który sobie opróżniłam i tak naprawdę prawie nic w nim nie ma, ale uwaga, otwieram go, bo tutaj pokażę Wam jakie... O Jezusie, nie mogę go otworzyć. Um, no i co? Nie mogę go otworzyć? No co jest grane? Ja nie, tą, nie, tę, nie tę szufladę otworzyłam. Dobra, mamy to. Więc yy, tutaj mam maski do twarzy, znaczy na twarz, yy, żeby pyłki nie wlatywały do buźki. Yy, tutaj yy, rękawiczki, waciki niby bezpyłowe, ale to i tak są te gorsze, więc leżą sobie tutaj po prostu tak yy, na wszelki wypadek w zapasie.
I patrząc dalej, idąc dalej, tutaj mam właśnie ten stary mostek. Ten mostek, który był jeszcze w tamtym bardzo popularnym filmie. On miał ponad sześćdziesiąt tysięcy odsłon, także jestem w szoku. I tu różnego typu, tego typu pierdoły. Pamiętam, że kiedyś zamówiłam jakieś płatki, oj, płatki z alkoholem, bo myślałam, że tym może będę przemywała. To też był bezsens i to się w ogóle do niczego nie przydało, nie używam tego. Co tu mam jeszcze? Do zdejmowania lakieru. Sorry za moje, mój outfit dzisiejszy. No, te, te wiecie, te takie klipsy do zdejmowania lakieru. No i w ostatnim, nie wiem czy zdejmę, kurna, znowu nie odczepiłam. Na ostatnim piętrze, że tak powiem, mam moją lampę do paznokci. Lampę, której używam, to... Czy mógłby Fokus zacząć ze mną współpracować dzisiaj? Bo człowiek nie może nic nagrać. Sun pięć plus. I to jest lampa, w której możecie też, tutaj macie ostatnią opcję, ustawić sobie na pół mocy, wtedy musicie dwa razy dłużej trzymać paznokcie, ale jeżeli na przykład piecze żel czy coś, to wtedy możecie ustawić sobie na pół mocy, jest na sześćdziesiąt sekund, też na trzydzieści i na piętnaście. Odłącza się ten dół, bardzo fajna lampa, ma bardzo dużo LEDów, bardzo Wam ją polecam. Tu mam taki podstawowy pochłaniacz pyłków. Taki, o wiecie, podstawowy różowy pochłaniacz pyłków. Zapas troszeczkę płynu do dezynfekcji i gąbeczka, której też nie używam. No i tak, i tak, zaraz to muszę poskładać z powrotem. I tak to wygląda. No i tak, e, tak wygląda organizacja moich kosmetyków. O Jezus. E, co było mi niepotrzebne, pozbyłam się tego, powyrzucałam, e, nie trzymałam zbędnych rzeczy i jeżeli chcecie coś jeszcze więcej wiedzieć, coś jeszcze więcej zobaczyć, czegoś się ode mnie dowiedzieć na temat paznokci, piszcie w komentarzach, na pewno coś dla Was nagram. Buziaki!